Codziennie po obiedzie zostają sterty brudnych naczyń. Czy zmywarka sobie poradzi z zaschniętymi resztkami jedzenia?
Tak, bo teraz jest Calgonit. Tabletki Calgonit z unikalną dwufazową strukturą gwarantują doskonałe rezultaty czyszczenia. Warstwa niebieska rozpuszcza zaschnięte resztki jedzenia, a warstwa biała usuwa je bez śladu.
Dzięki temu wszystko jest tak czyste, że aż lśni.
Calgonit System. Polecany przez wiodących producentów zmywarek.
Prędzej krowy zaczną latać, niż pojawi się coś zdrowszego od naszego miejskiego powietrza.
Coś się pojawiło. Nasz sok jabłkowy.
Tylko Hortex.
Na gwiazdkę wszystkie życzenia się spełniają. Kasia pomoże ci spełnić te najsłodsze. Kasia, najsłodsze życzenia.
Po godzinach Lech.
Święta to czas wyjątkowy. Dlatego Jacobs przygotował dla Ciebie specjalną ofertę. Teraz kawę Jacobs Kronung możesz kupić w oryginalnej świątecznej puszce. Jacobs, ten aromat zawsze zbliża.
Mam na imię Krzysztof. A to jest moja rodzina. Sądzę, że nie ma nic piękniejszego niż widok szczęśliwych dzieci. Jestem lekarzem. Na co dzień zmagam się z chorobami i cierpieniem dzieci. Największą barierą w mojej pracy jest brak specjalistycznego sprzętu medycznego. Już po raz siódmy Telewizja Polska z inicjatywy Biura Reklamy prowadzi akcję charytatywną Reklama Dzieciom. Dzięki niej moja placówka i wiele innych może efektywniej pomagać najmłodszym.
Hojność reklamodawców biorących udział w tej akcji jest kluczem do jej sukcesu. Całkowity dochód z jedynego bloku reklamowego emitowanego przed wigilijną wieczorynką jest przeznaczony dla dzieci. Mamy nadzieję, że fundusze zebrane przez nas i w tym roku pomogą chorym i potrzebującym maluchom.
Wyjątkowe widowisko w wyjątkowym wykonaniu. Wielka świąteczna gala Artyści Dzieciom. Sprawdźcie, kogo tygrysy lubią najbardziej. Kto